Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu, witam na konferencji prasowej prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego. Temat jest bardzo ważny. Jesteśmy po 10 miesiącach, ponad 10 miesiącach od katastrofy smoleńskiej. Mamy w ramach wyjaśnienia tej katastrofy niestety coraz gorsze informacje. Marka Polska także na arenie międzynarodowej jest zagrożona. O tym będzie mówił pan prezes, ale na samym początku bardzo krótko o rzeczy wewnętrznej, ale jakże ważnej, czyli o naszych emeryturach.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, rzeczywiście zacznę od emerytur. Mamy wypowiedź pani minister Fedak, wypowiedź, która tworzy pewne nadzieje. Ja przypomnę, że myśmy już jakiś czas temu proponowali rozwiązanie, którego istotą byłoby przywrócenie swobody obywateli, jeżeli chodzi o wybór miejsca, w którym chcą być ubezpieczeni, jeśli chodzi o ich emerytury. Zaproponowaliśmy rozwiązania konkretne. Co 2 lata obywatele mogliby podejmować decyzję, czy chcą być w OFE, czy chcą być w ZUS-ie. Wydaje nam się, że to jest rozwiązanie najbardziej racjonalne, a przede wszystkim najbliżej związane z interesami przeciętnego obywatela. Bo w tej chwili mamy do czynienia z sytuacją taką, mamy przymusowe oszczędności, bo to tak naprawdę nie jest ubezpieczenie, tylko przymusowe oszczędności i to jeszcze na rzecz prywatnych firm. To nie jest sytuacja właściwa dla dobrze funkcjonującej gospodarki rynkowej. Oczywiście związane są z tym pewne interesy i one są bardzo intensywnie bronione, ale naprawdę z gospodarką rynkową i z wolnością gospodarczą i z prawami obywateli to naprawdę nie ma nic wspólnego. Natomiast oczywiście obywatele mogą się zgodzić, mogą chcieć, żeby ich pieniądze były obracane przez prywatne firmy, no i wtedy jest wszystko w porządku. Dzisiaj pani minister podejmuje w gruncie rzeczy ten sam plan, bo nawet trudno mówić o analogicznym, to jest ten sam plan. Cieszymy się z tego i jesteśmy gotowi do współdziałania, żeby w Sejmie tą sprawę przeprowadzić. Miejmy nadzieję, że to uzyska szersze poparcie. No, gdyby to poparła nasza partia, gdyby to poparła PSL, ale także i SLD, no, czy Platforma Obywatelska oczywiście, także to można by, to powtarzam, jedyne racjonalne, zgodne z konstytucją i zgodne z zasadami wolnego rynku rozwiązanie przyjąć. Powtarzam, jest tu pewna nadzieja, bardzo się z tego cieszymy. Niezależnie od tego, jak to będzie w tej chwili, będziemy to rozwiązanie forsowali. Teraz sprawa druga, przykra, smutna.
Dla wszystkich, no dla mnie w szczególności, sprawa smoleńska. Otóż my jesteśmy tutaj przez cały czas w sytuacji szczególnej. Tutaj pan rzecznik powiedział o zagrożeniu polskiej marki. Tak, jeżeli jest coś takiego jak marka kraju, a w dzisiejszym świecie można powiedzieć, że jest, to ta marka została w ciągu tych 10 przeszło miesięcy w najwyższym stopniu zagrożona i spostponowana. Bo przegrywamy na poziomie faktycznym, to znaczy w gruncie rzeczy nie mamy żadnego wpływu na śledztwo, a teraz także i w wymiarze symbolicznym polscy piloci są obrażani, polscy obywatele są obrażani. To jest oczywiście zauważalne na świecie, to jest już nawet abstrahując na chwilę od samej tragedii dla nas skrajnie szkodliwe. I to się pogłębia. Nie ma właściwej reakcji. Możemy mówić o pewnej dezercji ze strony premiera, no, który po prostu się tym nie zajmuje, a powinien się zajmować. To powinno być w tej chwili jedno jego głównych zadań. Nas cieszą jakieś pojedyncze dobre wiadomości, wypowiedź ministra Kwiatkowskiego, skądinąd to, co on powiedział, to raczej powinien mówić prokurator generalny w obecnych rozwiązaniach, przy obecnych rozwiązaniach prawnych. No ale dobre i to. Jest mowa, są jakieś przecieki ewentualnej odpowiedzialności pana Pusina, ale to tak naprawdę wygląda po prostu na kolejną grę. Na kolejną grę, no bo pewnych tez już się obronić nie da i tutaj ten, który, jeśli się zna materiały, najbardziej chciał obronić ten samolot przed nieszczęściem, ma być kozłem ofiarnym. Ja oczywiście nie mówię o tym, że on nie odpowiada, bo skoro nie wykonał swoich obowiązków, nie zakazał lądowania, nie odpędził, można powiedzieć, samolotu, to odpowiada, ale tak to w tej chwili wygląda. My w śledztwie nie mamy dostępu w gruncie rzeczy do żadnych dowodów, do wraku, do wyników sekcji zwłok, do tego wszystkiego, co w normalnym śledztwie jest fundamentem ustalania przyczyn katastrofy. I to jest stan, który w tym momencie naprawdę można podsumować i trzeba podsumować i trzeba jasno powiedzieć, że zadaniem rządu jest dążenie i to jawne dążenie, zdecydowane dążenie do tego, żeby tą sytuację zmienić. Żeby tą sytuację zmienić w imię tego, żeby to śledztwo doszło do prawdy, ale także w imię tego, o czym już mówiłem, obrony statusu Polski, albo mówiąc językiem dzisiaj używanym, obrony marki Polska. Bo ta marka, powtarzam, dzisiaj jest w najwyższym stopniu zagrożona, osłabiona, zdegradowana. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo bym prosił na początku w tematach, o których mówił pan prezes, jeśli wyczerpiemy te tematy bardzo dziś ważne, dotyczące pozycji Polski, śledztwa oraz emerytur, jak najbardziej poprosimy o pytania w innych tematach.
Krzysztof Skórzyński, Fakty TVN. To zapytam się od razu, mam jedno pytanie na temat, a drugie mam obok, że tak powiem, więc czy mam poczekać potem na swoją kolej jeszcze raz?
Niech pan redaktor pyta najpierw, jeśli można, o sprawę konferencji.
Dobrze. Panie prezesie, pojawiają się informacje z prokuratury, która prowadzi postępowanie, czyli z prokuratury wojskowej, że ma być wyodrębniony wątek śledztwa dotyczący odpowiedzialności osób przygotowujących wizytę 10 kwietnia. Co to sygnalizuje pana zdaniem? Czy chęć postawienia szybszych zarzutów, czy rzeczywiście ten wątek jest tak szeroki, że trzeba przeprowadzić odrębne postępowanie w tej sprawie?
Nie, to wynika z przesłanek prawnych. Prokuratura wojskowa ma pewien przedmiot swojego działania. Tym przedmiotem są wojskowi. Natomiast w tym wypadku chodzi o osoby cywilne. I prokuratura wojskowa w zasadzie nie ma prawa stawiania zarzutów osobom cywilnym. I w związku z tym ten wątek musi być przesunięty do prokuratury cywilnej. Ale to oznacza, że przynajmniej brane są pod uwagę zarzuty.
To zapytam inaczej, czy pan oczekuje, przepraszam, dopytam tylko, czy pan oczekuje tego, że te zarzuty będą postawione szybko?
Ja oczekuję przede wszystkim tego, że szybko rząd radykalnie zmieni taktykę i tutaj bardzo zdecydowanie zachowa się wobec Rosji, bo to jest tutaj istota sprawy. My w tej chwili, jeszcze raz powtarzam, nie mamy dostępu w gruncie rzeczy do żadnych dowodów, a część tych dowodów została w ogóle zniszczona. Przecież w każdym normalnym śledztwie dotyczącym katastrofy lotniczej najpierw bada się sytuację po katastrofie, a więc rozkład szczątków samolotu, przedmioty, które tam leżą, ich skład chemiczny i tak dalej, i tak dalej. To zostało przecież w ogóle utracone. Tutaj mamy do czynienia z gigantycznym skandalem i za ten skandal odpowiedzialność ponosi Donald Tusk, bo on się na to zgodził.
Polska
Natomiast jeżeli chodzi o zarzuty, to powtarzam, zostawiam to wymiarowi sprawiedliwości. Najważniejsze jest dojście do prawdy.
Agencja Prasowa.
Tomasz Grodecki. Panie prezesie, pytanie o potwierdzenie informacji. Podobno pan prezes chce uzyskać status poszkodowanego w śledztwie w sprawie Smoleńska prowadzonym przez stronę rosyjską. Podobno już są gotowe dokumenty. Czy pan prezes
To nieprawda.
ale czy w takim razie, czy w najbliższym czasie, w ogóle pan prezes tego nie rozważa, czy?
W tej chwili tego nie rozważam.
Jasne. I drugie pytanie, nie wiem, czy jeszcze koledzy mają temat konferencji, ale widzę, że nie, to sobie pozwolę być pierwszy z serii. Chodzi o...
Choć pierwszy w kolejności był jednak, muszę przyznać, redaktor Skórzyński.
A to już ustępuję.
Dobrze, dziękuję.
Sprawiedliwość, prawo i sprawiedliwość.
<laughs> Dziękuję. Panie prezesie, chciałem zapytać o pana aktywność internetową. Znaczy dzisiaj pan rzecznik Hoffman mówił o tym, że to ma być sposób na komunikację się z wyborcami ponad środkami przekazu.
Czy pan będzie aktywniejszy w sieci? Mówię o pana blogu oczywiście. Czy pan zamierza w ten sposób komunikować się dzisiaj z wyborcami? Czy jest to taki nowy element Prawa i Sprawiedliwości? Do tej pory przyzna pan, że PiS nie był obecny, że tak powiem, w tej sferze komunikacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. No, nie podzielę do końca pańskiego zdania, bo przecież były dwie strony Prawa i Sprawiedliwości, a chwilami nawet trzy. Także to nie jest zupełnie prawda. Natomiast ja tam rzeczywiście występowałem bardzo rzadko, chociaż czasem udzielałem wywiadów. I te wywiady były zawieszane na tych stronach. Udzielałem wywiadów bezpośrednio dziennikarzom tam pracującym, więc to nie był jakiś inny wywiad. W tym sensie to nie jest zupełnie nowość, tylko no, zwrócono na to uwagę, z czego się bardzo cieszę. Dzisiaj internet buduje pewną wspólnotę i my chcemy do tej wspólnoty dotrzeć. Sytuacja w porównaniu z tą sprzed kilkunastu lat się wyraźnie zmieniła i to w pozytywnym kierunku i uważamy, że po prostu każda partia powinna brać pod uwagę przemiany społeczne, a to jest przemiana oczywiście mająca różne aspekty, ale generalnie rzecz biorąc pozytywna, bo my jesteśmy za tym, żeby społeczeństwo budowało różne wspólnoty i żeby te wspólnoty tworzyły tą konstrukcję, na której całość się opiera. Także będziemy do tej wspólnoty użytkowników internetu się zwracać.
Ja bym tylko dodał, że to sądzę, że to potwierdza, że jesteśmy najbardziej nowoczesną partią, jeśli chodzi o internet. Tylko my mamy portale społecznościowe, tylko my mamy różne innowacyjne rozwiązania w sieci, więc ja również chciałbym zaprotestować, że nieprawdą jest, jakoby to jest nowy etap. To jest kontynuacja drogi komunikacji z wyborcami, którzy są w sieci.
Panie prezesie, ale pan pamięta swoje słowa, pan pamięta swoje słowa o internautach, wielokrotnie komentowane. Rozumiem, że w tej materii pan zmienił zdanie.
Mówiłem o tym, że powstała wspólnota, a poza tym te słowa dotyczyły obserwacji bardzo wycinkowej w jednej bibliotece jednego wieczoru. Było to kilkanaście lat temu. Wtedy internet był czymś zupełnie innym niż dzisiaj. Był swego rodzaju nową zabawką. Dzisiaj, powtarzam, wokół internetu powstały liczne wspólnoty, do których my odnosimy się z szacunkiem, bo uważamy, że, jeszcze raz to powtórzę, wspólnoty są podstawą dobrego funkcjonowania życia społecznego.
Tym razem już Polska Agencja Prasowa.
Nawiązując może też do tematu bloga, przed chwilą, przed kilkudziesięcioma minutami Marta Kaczyńska też założyła blog i ogłosiła na nim, że nie zamierza startować w najbliższych wyborach parlamentarnych. Prosiłbym pana prezesa o ocenę tej decyzji i czy w związku z tym na przykład pan prezes ma wiedzę, że Marta Kaczyńska mogłaby stanąć na czele nowo tworzącego się ruchu poświęconego pamięci Lecha Kaczyńskiego.
Proszę Państwa, wszystkie te opowieści o aktywności politycznej mojej bratanicy są po prostu bajką. Ja nie będę wchodził w to, dlaczego ta bajka funkcjonuje, ale to jest bajka, to jest po prostu nieprawda, która doprowadziła już do szeregu skandalicznych wypowiedzi. I w różnych dyskusjach różni politycy prezentowali swój poziom kultury. No i była ta wypowiedź pana Poncyliusza, która potwierdza jego ścisłe związki z Palikotem, bo to jest dokładnie ten sam styl, ten sam poziom kultury. I ja chcę jedną rzecz jeszcze wyjaśnić. Jeżeli moja bratanica powiedziała o tym, że pewni ludzie nie mają dzisiaj prawa do odwoływania się do dorobku Lecha Kaczyńskiego, to powiedziała przecież bardzo wyraźnie. Nie mówiła, że oni nie współpracowali z Lechem Kaczyńskim. Ona powiedziała tylko, że jeżeli ktoś wchodzi w sferę hańby, a to jest sfera Palikota, jeżeli ktoś w jakiś sposób chce się łączyć czy współpracować z człowiekiem, który w sposób zupełnie niebywały, haniebny niszczył mojego brata, obrażał, perfidnie obrażał, kiedy żył, ale także po śmierci, no ten po prostu takie prawo traci. I to jest chyba zupełnie oczywiste. W tym momencie, a nigdy nie usłyszałem jakiegokolwiek zdezawuowania tych opowieści Palikota, po prostu ci państwo znaleźli się po zupełnie drugiej stronie, już nie tylko politycznej, ale także kulturowej. Stronie, z którą mój świętej pamięci brat nie miał absolutnie nic wspólnego, do której odnosił się z najgłębszą pogardą.